Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zobaczymy sobie dzisiaj, jaka niespodzianka do Was idzie. I to jest przekaz bezczasowy, czyli nie na maj, czy tam na czerwiec. To jest kwestia dla niektórych tygodni, dla niektórych miesięcy. Nie chodzi o jakąś długoletnią, tylko to, co dobrego, jaka niespodzianka do Was tutaj jakby już się być może dobije i to mogą być naprawdę tygodnie, a nawet może i dni od wysłuchania nagrania, albo to jest maksymalnie gdzieś tam do kilku miesięcy, być może do końca roku. Ale to tylko dla niektórych osób do końca roku. Zanim zacznę, to dwie rzeczy, bo pytacie, czy można się jeszcze zapisać na te majowe warsztaty dla kobiet. Tak, pomimo tego, że było już pierwsze spotkanie, to ja i tak nagrywam to, więc sobie sami odsłuchujecie, a dwa kolejne piątki są dwa kolejne jakby spotkania, z których też są nagrania, więc obecność nie jest obowiązkowa, można się jeszcze zapisać pod adresem e-mail czytaniadladuszy@gmail.com. A druga rzecz to do 20 maja macie w obniżonej cenie kursy rozwojowe na mojej stronie szkoleniowej i tam są 3 kursy rozwojowe, można je w pakiecie kupić, to wtedy jest taniej, można osobno, to jest kurs Transformacja Rzeczywistości, Manifestacja z poziomu wyższego ja i trzeci to jest kurs Kundalini Reiki i one są wszystkie do 20 maja w obniżonej cenie. Dobra, to zaczynamy czytanie. Wybierzcie sobie kartę, która Was przyciąga, interesuje. Tu jest jedyneczka. 1, 2 i 3. Mam nadzieję, że udało się wybrać. Pamiętajcie, że najważniejszy jest ten taki pierwszy impuls. Reszta też podpowiada umysł i to nie musi się zgadzać. Nowy start nadchodzi. Czy coś nowego idzie do Was? I co to może być? Nowy początek w miłości. Nawet jeżeli jesteście w relacji, to może być nowy start dla Was. Może być poznanie nowej osoby. Nowa praca. Nowy start ogólnie w życiu. To wszystko to, co nowe, może Was dotyczyć. Bo to na razie nam tu nie jest zapisany żaden filar i pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i u każdego to będzie inny nowy start. No ewentualnie, że pokaże nam się bardzo mocno jakaś dziedzina, no to pójdziemy w to. Co tutaj dalej mamy? Miłość matki. I teraz tak, dostajecie opiekę, dużą opiekę sił wyższych i ta karta też mówi o tym, Tutaj może być uzdrowienie relacji z mamą, czerpanie z energii matki. To robimy na warsztatach majowych. Jeżeli nie czerpiecie z energii matki, jeżeli gdzieś tam było rozłączenie, jeżeli relacja była trudna, być może nawet osoby, które są na tych warsztatach właśnie teraz tego słuchają, wybraliście sobie jedyneczkę i tu macie potwierdzenie, że ta miłość matki tutaj do Was płynie i dzięki temu zaczyna się ten nowy start. A dla części z Was to jest po prostu poczucie komfortu, poczucie bezpieczeństwa w życiu, zwłaszcza jeżeli macie jakieś, nie wiem, zawirowania, coś Wam nie wychodzi, to tutaj poczujecie spokój. Dla niektórych to może być ciąża, ale to być może dla nikogo albo dla jednej osoby, bo ten nowy start to jak najbardziej może być ciąża. Raczej nie chodzi o same narodziny, bo jeżeli już wiecie, że jesteście w ciąży, no to żadna to niespodzianka. Czyli to ma być w formie niespodzianki, czyli może być ciąża. No dobra. Nie, zobaczymy sobie z tej talii. Niespodzianka dla Was, dla jedyneczki. Co tutaj dobrego w formie niespodzianki do Was idzie? Coś mi samo wypadło. Może być uzdrawianie siebie. Zbliżanie się do swojego jakiegoś celu, do spełnienia jakiejś intencji. To, co mi wypadło. Ta karta tutaj mówi, że faktycznie Wy coś tutaj jesteście w stanie przetransformować w sobie, uzdrowić, zaakceptować. I to może być z dzieciństwem właśnie. Albo po prostu zostawiacie jakiś etap za sobą, zostawiacie przeszłość za sobą. I tutaj też jest bardzo dobry self-concept, czyli to, jak patrzycie na siebie. Być może nad tym teraz wszystkim pracujecie i efekty mogą Was tutaj miło zaskoczyć, tych Waszych działań. I zobaczycie coś ponad to, co jest teraz. Zobaczycie więcej i jakby ja bym powiedziała, że Wy wzrośniecie na swoich wydarzeniach, które mieliście trudne w Waszym życiu. Zmienicie sposób myślenia, podejścia do czegoś. Wyciszycie swoje myśli, zwłaszcza jeżeli macie problem z myślami i ciągle gdzieś tam siedzicie w głowie, to po prostu w pewnym momencie zobaczycie, że tych myśli tak dużo nie ma i że na przykład pozytywnie myślicie. I galaktyczne grzyby mówią typowo o intencji. Czy ja bym powiedziała, że albo zbliżycie się do swojej intencji, albo niespodzianka to będzie właśnie to nowe związane ze spełnieniem waszej intencji.
Na razie nam się filar w ogóle tutaj nie zarysował i być może tak ma być. Dla niektórych mogą przyjść jakieś pieniądze w ogóle od mężczyzny. Dla niektórych mogą przyjść jakieś pieniądze od mężczyzny. Dla niektórych. Dla części z Was tutaj może chodzić o to, że albo faktycznie coś miłośnie przyjdzie i może przyjść jakieś wsparcie w ogóle od mężczyzny. Jakaś pomoc od mężczyzny i to nie musi być tylko miłośnie. Jest karta gwiazdy, więc macie szansę na spełnienie swoich marzeń, pragnień. Dla części z Was te karty mogą tutaj mówić, że tu biznesowo coś Wam wyjdzie. Nowy start, nowa jakaś współpraca, albo założycie własną działalność na przykład. Czyli w formie pracy może coś bardzo dobrego tutaj przyjść. Dla części z Was to faktycznie jest ciąża. Szóstka kielichów, albo dla jednej osoby na przykład i dlatego to musiało się tutaj jakby pojawić, ale szóstka kielichów też może mówić o tym, że zamykacie tą przeszłość za sobą i idziecie śmiało tutaj do przodu i widzicie, co dobrego jakby tutaj się wydarza w Waszym życiu. Przepracowanie dzieciństwa dla niektórych może być. To, że Wy na przykład pracujecie teraz z dzieciństwem i wkrótce możecie zobaczyć bardzo duże efekty tych działań. A jeżeli nie pracujecie, ale czujecie, że tam coś jest do pracy z tymi ranami z dzieciństwa, to zajmijcie się tym, bo to Wam przyniesie duże efekty. Oczywiście to nie dla wszystkich. Niespodzianka. Wiecie co? Róbcie to, co robicie teraz. I to może być rozwój albo praca zawodowa. I przyjdą z tego naprawdę duże efekty. W pewnym momencie zobaczycie, jakie wow to jest. Według mnie część z Was się rozwija i Wy jesteście w stanie dojść faktycznie do sedna Waszych tutaj problemów. Być może już dokopaliście się i pracujecie z tą podświadomością, bo tutaj ja widzę też rezultaty działań, jeżeli chodzi o rozwój, pracę właśnie z przekonaniami czy z ranami. Przyjdzie taka świeżość myślenia, czyli to, co powiedziałam, zmiana sposobu myślenia, podejścia i będzie taka lekkość w myśleniu. Co jeszcze powinna wiedzieć? Tutaj jedyneczko. Co tutaj się zbliża? Jaka niespodzianka? No, pozytywne sprawy, tak bym powiedziała. Czyli ja bym powiedziała, dlaczego to nam się nie zarysowuje jeden filar, bo to jest czytanie ogólne. I być może tak też czuję, że część z Was ma po prostu być zaskoczona. Co to jest? Część z Was być może wie, bo pracujecie na przykład nad jakąś intencją. Nowa praca na przykład, albo coś innego. I już tutaj macie potwierdzenie, że to się będzie tutaj jakby spełniało.
Spokój w emocjach, tak bym powiedziała. Jest iluminacja, czyli rozświetlenie tutaj waszych jakichś problemów, sytuacji, w ogóle waszego życia. Ja bym powiedziała, że to jest taka niespodzianka w formie będzie ci się lżej, lepiej żyło. Zwłaszcza jeżeli macie jakieś ciężary na sobie i możecie umieć też kontrolować emocje. Jeżeli macie problem z emocjami. Gdzieś jakiś wyjazd do natury, to może być góra, może jest natura. Czy ja bym powiedziała, że to jest wyjazd też do natury albo połączenia się z własnym rodem, bo takie coś mi się też pojawiło. Wyszła mi karta wiedzy i ja bym powiedziała tak. Albo to chodzi o to, że wy teraz pogłębiacie swoją wiedzę poprzez jakieś kursy, szkolenia, coś takiego i to przyniesie wam faktycznie te namacalne efekty. Albo nagle przyjdzie jakaś myśl właśnie, żeby pogłębiać swoją wiedzę i na przykład podwyższać swoje kwalifikacje. I to będzie strzał w dziesiątkę. To może być też ta niespodzianka jak najbardziej. No uwolnicie się od czegoś i jest karta spokoju, szczęścia i przyjdzie jeszcze obfitość. Dla niektórych to może być w ogóle nowa praca, dużo finansów, bo jakby tu są te pieniądze i one jakby z każdej strony gdzieś tu nam spływają. I wiecie co? To może być taka obfitość w różnych filarach waszego życia. Nie tylko w jednym, ale ja tu widzę pracę nad sobą. Więc te niespodzianki przyjdą dopiero po tej pracy nad sobą, nie wcześniej. A zobaczcie, tu się czegoś pozbywacie, co blokowało Was do poczucia wewnętrznego szczęścia i do spokoju. I tutaj przychodzi spokój, równowaga, harmonia i ta obfitość, powodzenie życiowe. To nie muszą być pieniądze, tylko to może być nowa praca, tak jak powiedziałam. To może być spełnienie jakiejś intencji, chociaż to jest bardzo na pracę i finanse karta. I dla części z Was to idzie tutaj też, ale dodatkowo też coś może być. Więc to nie tylko to. Tylko tak jak powiedziałam, tu ja widzę osobę, która pracuje nad sobą. Bez pracy być może tego nie przyjdzie. Jeżeli nic nie robiłaś, jedyneczko, i nic nie zamierzasz robić ze sobą, to czytanie raczej nie jest dla Ciebie. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jeden. Czerwony księżyc. To jest w ogóle baranek, więc być może baranki mnie słuchają. I tutaj też jest czerwono. Emocje, kochani, wyciszenie emocji. Czerwony kolor może być związany z tym, że wy się mocno uziemicie, na przykład wzmocnicie swoją czakrę podstawy, połączycie się tutaj z materią, z fizycznością. Też może być jako dodatkowo, ale główny przekaz jest taki, że waszą niespodzianką Przynajmniej z tych kart wynika, że to jest wyciszenie emocji waszych, przepracowanie, transformacja jakichś emocji, być może jakichś urazów. Nie jest łatwa tu energia, z tego co czuję. W jedyneczce też była transformacja, ale tam było to takie rześkie, takie leciutkie, takie flow. Tu jest troszeczkę trudniejsza energia, ale zobaczymy co dalej. Niespodzianka. No właśnie, wy teraz albo za chwilę będziecie czuli się troszeczkę zagubieni. To jest teraz albo za chwilę to będzie. I wy wyjdziecie z tego zagubienia poprzez zamknięcie jakichś drzwi za sobą. U was to jest zamykanie drzwi. Albo zamykanie drzwi, być może jakaś utrata, strata czegoś może spowodować chwilowe zagubienie, taki kryzys wewnętrzny. Z tego będzie wychodzenie. I każde zamknięcie spowoduje uwolnienie. Albo jeżeli czegoś nie umiecie domknąć, zamknąć, no to to się po prostu tutaj uda. Jaka niespodzianka, jaka dobra rzecz tutaj idzie dla dwójeczki. Świeżość, no właśnie, praca, wiecie co, tutaj jest praca wewnętrzna. Świeżość myślenia, nowy sposób myślenia. Inaczej podejdziecie do pewnych spraw, ale tu jest karta przeszłości i karta waszych przekonań, jakichś blokad. I jako to niespodzianka, to ja bym powiedziała, że wy jesteście w stanie ujrzeć, co was blokuje, jakie wasze przekonania, być może emocje. I wy jesteście w stanie, odnosząc się do tych pierwszych kart właśnie, to przepracować, uwolnić się od tego. To się samo oczywiście nie zrobi, bo najpierw trzeba mieć tą świadomość tego, a potem trzeba z tym działać. I tutaj są dwie grupy osób. Osoby, które w tej kwestii jeszcze nic nie robią i samo to przyjdzie. Będziecie czuli, że coś tu trzeba zrobić i znajdziecie drogę do tego. A są osoby, które teraz pracują mocno nad sobą i faktycznie dobijecie się do sedna i faktycznie będziecie mogli to usunąć. Być może już robicie coś od dłuższego czasu, a nie przychodzą efekty albo są marne efekty, a teraz przyjdą albo pojawi się po drodze nowy sposób. No właśnie, w coś się mocno tutaj zaangażujecie i przyjdzie sukces. I to też może być praca zawodowa, nie wykluczam jej. Zobaczcie, tu jest angażowanie się w coś mocno i przechodzące sukcesy z tego. Tu jest karta Rydwanu. Dzięki temu ruszacie jakby do przodu. Żegnanie się z przeszłością, to jest to zamykanie drzwi. Niektórzy mogą doznać jeszcze jakiejś straty, albo sami coś tutaj będziecie kończyć, relacje, pracę, albo chodzi to tylko o emocje z przeszłości, nawet z dzieciństwa. Jest, kochani, ruszanie do przodu. Może być to związane też z waszą pracą zawodową. Także wy puszczacie coś i przychodzi coś nowego, coś dobrego. Okej, dobra. Jeżeli macie jakieś plany wyjazdowe i nie wiecie, czy to wyjdzie, to tutaj macie odpowiedź, że tak wyjdzie. Może być też jakaś fajna, nieplanowana podróż, która was zaskoczy.
Okay. Patrzymy sobie dalej. No właśnie, teraz jest wasz rozkwit, jest brak balansu w was teraz, brak jakiejś harmonii. I to nie musi chodzić o emocje, bo tych emocji na co dzień nie musicie dużych czuć. To mogą być jakieś takie spięcia wewnętrzne, jakieś konflikty wewnętrzne, albo faktycznie emocje, jakieś negatywne myśli, przekonania, ale tu jest wasz rozkwit, więc ja tu widzę po prostu bardzo mocno wasz rozwój, co może też procentować na co? Na waszą pracę zawodową też, jak najbardziej. Jeżeli was przyciągała jedyneczka, możecie sobie odsłuchać, ale tylko jeżeli was przyciągała. I tutaj jest karta wdzięczności. Ja bym powiedziała, że wy wejdziecie mocno w energię wdzięczności i zobaczycie, jak pięknie ta energia wdzięczności działa i co ona pięknie otworzy w waszym życiu. Również ta karta wdzięczności może mówić o tym, że pozbędziecie się ludzi, którzy z wami nie rezonują. Którzy gdzieś tam, nie wiem, rozmawiają za waszymi plecami, manipulują, coś takiego. Jeżeli są tacy ludzie przy was albo jakaś taka relacja, to również tego się pozbędziecie. Ok, patrzymy sobie dalej. Bądź cierpliwa, no właśnie, cierpliwość zostanie wynagrodzona. Duży rozwój tutaj pod kątem duchowym, pod spodem mamy zmianę, bo jest koło fortuny, ale te nie tarotowe, bo tarotowe to nie zawsze jest pozytywne. A tutaj zobaczcie, wasza cierpliwość zostanie wam wynagrodzona. Przyjdzie duże zrozumienie pewnych tematów, bo tu jest rozwój duchowy. Być może coś w tym rozwoju duchowym nowego się odblokuje i wy idziecie do przodu ku własnym celom. I faktycznie jesteście dużo w swojej energetyce zmienić i dzięki temu zobaczycie, że prosto idziecie na swój cel. I niekoniecznie od razu tutaj muszą być jakieś większe cele zrealizowane u Was. Chociaż też mogą być. Ale niekoniecznie. Ja tu widzę najbardziej pod kątem rozwoju, rozkwitu Waszego i pod kątem pracy i finansów. To też może tutaj być. Miłości tu nie widać w ogóle, co nie mówię, że jej nie ma, ale jakby tutaj mi się nie pokazuje. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o dwa. Nic nie jest na stałe wyryte w skale. Okay. Co ta karta nam tutaj mówi? Ta karta mówi o tym, że wy świadomie będziecie coś tutaj kreować w swoim życiu. Migracja do nowego terytorium. Część z Was będzie się po prostu przeprowadzała i być może gdzieś już sobie odpuściliście temat przeprowadzki, myśleliście o tym, a tu niespodzianka przyjdzie, coś się zrealizuje. Albo w ogóle o tym nie myśleliście i Będzie taka szansa na zmianę miejsca zamieszkania albo chociaż jakiegoś lokum. To jest pierwsza opcja, ale druga opcja jest taka, że to jest karta zmian po prostu. Więc to nie musi być zmiana miejsca zamieszkania, tylko po prostu zmiana, którą Wy sobie gdzieś tam świadomie wykreujecie. O to chodzi, bo tu są puszczane jakby pewne intencje. Z tą przeprowadzką to nie musi być nawet świadome. Ale może być na tej zasadzie, że chcecie nową pracę i dostajecie, ale na przykład w innym mieście i trafia Wam się okazja, żeby się ogólnie przeprowadzić, nagle znajduje się mieszkanie, coś takiego jak najbardziej tutaj może być. Ale bardziej tu też widzę takie świadome wybory, świadomie kreuję coś i potem przychodzi to w formie niespodzianki. O co chodzi, że Wy być może nie do końca dowierzacie w tą swoją moc kreacji, a druga strona może być też taka, że to przejdzie Wasze oczekiwania. Więc na pewno jest jakaś zmiana tutaj. I co jeszcze powinna trójeczka wiedzieć, jeżeli chodzi o tą niespodziankę? No pozytywne energie, mocno pozytywne, energia wdzięczności, energii, szczęścia. Ja bym powiedziała, że będzie Wam się mocno tutaj powodziło. I sytuacja, która na przykład będzie się wydawała już stracona, ona nagle może się obrócić o 180 stopni. Albo coś lepszego, zdecydowanie lepszego do Was tutaj przyjdzie, za co będziecie po prostu wdzięczni. Więc tu szykujcie się być może na dużą zmianę. Wszystko, co teraz się dzieje w Twoim życiu, jest ze sobą połączone. I wiecie co? No właśnie. Wszystko, co, to jest karta połączenia. To, co się dzieje od pewnego czasu w Twoim życiu, ma sens. Tutaj góra działa w tle i Ty masz sobie odpuścić pewne swoje działania i zaufać wszechświatowi. On Ci podpowie, co masz dalej robić. Tu masz kartę upadającego anioła. To jest karta mówiąca, że Wy albo straciliście na coś nadzieję, albo macie gorsze samopoczucie, albo jakieś wyzwania, albo to będzie za chwilę, ale na spokojnie, bo to ma Was wywindować właśnie wysoko. I dzięki temu, że gdzieś tam być może sobie coś już odpuszczacie, bo też tak może być, coś tutaj się zrealizuje dla Was. Duża zmiana idzie do Was. I co jeszcze? No właśnie, wyjdziecie z własnych blokad, być może z pomocą jakiejś kobiety, paź mieczy i mag. I zaczniecie realizować. Świadomie to, co powiedziałam, realizować rzeczy w swoim życiu. Zobaczcie, Wy macie teraz na dzień dzisiejszy blokady. To jest ta energia bardzo podobna. Czegoś być może nie chcecie dostrzec, albo nie chcecie zrobić, albo nie umiecie z czymś ruszyć do przodu. I Albo ta energia mówi o tym, że jakaś kobieta Wam pomoże tutaj albo to dostrzec, albo Wam przejść ten proces, albo coś tu odblokować. Albo to jest po prostu Wasza energia, że Wy wychodzicie z tych blokad i no, bierzecie życie we własne ręce i kobiety wchodzą mocno tu w energię żeńską. I nie będę mówiła, jaki filar życia, bo tak naprawdę tu nam się nie zarysował żaden filar życia. Więc to może dotyczyć pracy, finansów, miłości, spełnienia jakichś intencji. Tak jak powiedziałam, przeprowadzki. Część z Was może podpisywać jakieś umowy właśnie, na przykład zakup domu, mieszkania. Ale paź mieczy może też mówić o tym, że Wy gdzieś tutaj będziecie jakby pogłębiać swoją wiedzę i dzięki tej wiedzy Wy ją bardzo dobrze wykorzystacie tutaj i będziecie tworzyć swoją rzeczywistość, bo to jest mag. On też jest czasami uczniem. Część z Was może być nauczycielem dla innych. Również takie coś może być. Jeżeli chcecie przekazywać swoją wiedzę innym i nie wiecie, jak z tym ruszyć, to to się uda. Być może bardzo, bardzo szybko, bardzo wkrótce. Patrzę, które karty już brałam. Dobra, tej nie brałam. I co tu jeszcze? To, na czym się skupicie. No właśnie, nowy początek przed Wami. To, na czym skupicie swoje myśli, to będzie się tutaj realizowało powolutku. Popatrzcie, tu jest nowy początek, aczkolwiek przed tym będzie takie zatrzymanie jeszcze. Być może to zatrzymanie jest teraz, to jest tylko po to, bo to jest takie przygotowanie do tego, co ma być. Alchemia i słowo. Albo wy tutaj będziecie się w ogóle zmieniać. Słowo to też jest mag. Albo w jakiś sposób będziecie operować słowem. I na przykład możecie powtarzać, że coś jest wasze już. I faktycznie to słowo w pewnym momencie zadziała i to się zrealizuje. Więc zwróćcie na pewno uwagę na słowo. I według mnie to wy możecie wkrótce dostawać już znaki, że coś tu się będzie realizowało, bo jest karta Omenu. Być może już teraz dostajecie, albo będą wkrótce jakieś znaki, jakieś przeczucie, że coś tu się będzie jakby realizowało, że nadciągają zmiany i wy zadziałacie spontanicznie. I w spontaniczny sposób pewne rzeczy zaczną się tutaj zmieniać. Słuchajcie swojej intuicji. Jest karta mistrza i ten mistrz może mówić o tym, z jednej strony może mówić o tym, że faktycznie jakaś osoba może być dla Was wsparciem, ale to może być połączenie z tym swoim wewnętrznym mistrzem lub wy gdzieś tu pogłębiacie swoją wiedzę, na przykład Jeżeli chodzi o pracę zawodową, i to może się odnosić też do pracy zawodowej, że Wy staniecie się takimi profesjonalistami w swoim fachu. Być może jeszcze, tak jak powiedziałam wcześniej, gdzieś tutaj pogłębicie swoją wiedzę i będziecie przykładem jakby dla innych i możecie też przekazywać innym swoją wiedzę. Takie coś mi się tutaj też zarysowało, że może też być jakiś awans albo rozpoczęcie działalności własnej, bo ta praca mi się też tutaj gdzieś zarysowała, ale Wy macie zaufać na pewno wszechświatowi i swoje myśli wysyłać tam, gdzie chcecie być. Wysyłać te swoje intencje, bo ta pierwsza karta mówi o tym, no nic nie jest zapisane w skale. To Ty decydujesz, w którą stronę idziesz. I tu faktycznie przychodzą zmiany i nowy początek. Dobre rzeczy. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o trzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, papa.